Dragon z tej strony. Chodź, Dragon, tu, tu, tu. O, nasze bulwary rzeszowskie. Piękne. O, a tutaj Dragon. Hmm. Piękna pogoda, ludzie chodzą na spacery. Spacerują, cieplutko. Dragon w swoim żywiole. Hmm. Dragon w swoim żywiole. Dzisiaj taki film bez mało mówienia, tylko więcej nagrywania. Tak żebyście widzieli naturalnie, jak się Dragon zachowuje bez mówienia, bez mojego zanudzania. Tak to wygląda. Mówię, że nagrywam dzisiaj tylko bez gadania mojego, tagowe. Dragon, smacznego. W domu nie ma jedzenia, to trzeba tutaj się najeść. Tak? Smacznego, tak. Najedz się, najedz. Popatrzcie, biedny, głodny, w domu jedzenia nie ma, to trzeba się tutaj najeść. O, coś zobaczył ciekawego. Dobry. Ja nagrywam. Tak to się nasze tereny miewają, rzeszowskie. Ale pięknie się Dragon ustawił. Głodny.
Dragon.
Matka, nie przeszkadzaj, głodny jestem.
To pojadłeś Dragon, czy jeszcze nie? Tak to Dragon wygląda na... O.
Głodzą w domu.
Głodzą, nie dają jeść.
No.
Tak to się klimaty wyglądają. Ludzie chodzą na, na, na spacery, ludzie całe bulwary. Wszyscy tęsknią za ciepłem. Psów co niemiara. No i tak powinno być. To Dragon, jak to Dragon, zawsze głodny. Może byśmy już poszli, kolego. Co? Chodź. No, chodź kolego. Pojadłeś już trochę. Chodź, tu pójdziemy wzdłuż, o. Mhm. Zobaczył, że jest trawa, to będzie dar teraz. Tak to ogólnie wyglądają nasze spacery. Wychodzenie nad Wisłok. Na nasze piękne rzeszowskie bulwary. Tam jakiś pan idzie też z pieskiem, tu Dragon chodzi swoje tereny, wąchuje. Tak to wygląda. Dajcie znać, jak wasze pieski spędzają spacery, gdzie wychodzą, jakie macie u siebie parki do chodzenia ze zwierzakami. Szajba. No.
Nie będę nagrywać, jak się skrada.
Co?
No nic, no.
Czego wyłączyłaś?
To się skrada.
Nie opnij się. Idziemy dalej. Wyłączyłaś czy zatrzymałaś?